Młodszy chorąży Piotr Sojka, pseudonim Sawyers. W tym miejscu chciałbym przekazać informację i jednocześnie gorącą prośbę do przedstawicieli mediów, że w relacjach z dzisiejszej uroczystości chcielibyśmy, aby używali Państwo tylko i wyłącznie pseudonimu pana chorążego. Sawyers dostał buzdygana za mistrzostwo w elitarnej sztuce naprowadzania lotnictwa na cele naziemne oraz przekazywanie imponującego doświadczenia zdobytego na misjach. Sawyers jest mentorem, nurkiem i jednym z pierwszych nawigatorów naprowadzania lotnictwa w jednostce wojskowej komandosów w Lublińcu. To komandos uniwersalny. Jest jednym z najbardziej doświadczonych żołnierzy swojej jednostki. W armii służy od 18 lat. Siedmiokrotnie był w Afganistanie, gdzie spędził w sumie niemal 4 lata. Na misjach wziął udział w przeszło 200 operacjach specjalnych najwyższego ryzyka. Każdy z moich podwładnych na swój sposób jest wyjątkowym żołnierzem, specjalistą w swoim fachu. Prawda jest jednak taka, że są też najlepsi wśród najlepszych. I kimś takim jest właśnie Sawyers, mówi Biały, dowódca zespołu bojowego A z jednostki w Lublińcu. Od dziecka interesował się historią oręża i marzył o wojsku. Wychowany w duchu patriotycznym, jego przodkiem był hetman kozacki z XVII wieku, który wielokrotnie występował w obronie Rzeczypospolitej przed wojskami moskiewskimi i tureckimi. Zaraz po skończeniu liceum zgłosił się do wojskowej komendy uzupełnień w Wejherowie. Tak wspomina. Do WKU chodziłem kilkadziesiąt razy. Przeszedłem wszystkie możliwe badania dopuszczające mnie m.in. do wykonywania skoków spadochronowych i nurkowania. Chciałem dostać się do jednostki powietrzno-desantowej, ale komenda, obiecując ciekawą służbę, skierowała mnie do pierwszego pułku specjalnego w Lublińcu. Zameldował się w nim nasz bohater 5 marca 1997 roku, przeszedł służbę zasadniczą, terminową, a później został żołnierzem zawodowym. Na początku służby wyszkolił się jako skoczek spadochronowy, płetwonurek, a później jako nurek bojowy. Pod wodą spędził ponad 1000 godzin. Przyznaje, że bycie płetwonurkiem ukształtowało jego charakter. To jedna z najtrudniejszych specjalności wojskowych. Wymaga zarówno samodzielności, jak i współdziałania w grupie. Do takiej służby trzeba mieć predyspozycję i być zdyscyplinowanym, tak mówi Sawyers. Po dwóch misjach w Afganistanie rozpoczął szkolenie w nowym kierunku. Nauczył się angielskiego i ukończył kurs dla wysuniętych nawigatorów naprowadzania lotnictwa.
Wkrótce przetestował zdobyte umiejętności. Pojechał do Afganistanu po raz trzeci. Naprowadzanie lotnictwa na cel to niezwykle trudne i odpowiedzialne zadanie. Pracuje się jednocześnie na kilku płaszczyznach. Po angielsku rozmawia się z załogami samolotów i śmigłowców, a po polsku ze swoim dowódcą. Trzeba przy tym śledzić każdy ruch na ziemi i w powietrzu. O tym, że naprowadzanie lotnictwa jest absorbujące, przekonał się już kilkakrotnie, gdy skoncentrowany na swojej pracy nie zauważył bezpośredniego zagrożenia. Zdarzyło się, że kolega rzucił się na mnie i zasłonił własnym ciałem, bo rozpoczął się ostrzał. Czasami wystarczą sekundy nieuwagi, tak wspomina. Jego dowódca, pułkownik Wiesław Kukuła, mówi: jako mentor dysponuje wyjątkowym doświadczeniem. Jest wyjątkowo cierpliwy i ma wręcz niewiarygodną umiejętność prostego wytłumaczenia najbardziej skomplikowanych procedur. Podziwiam go za sposób, w jaki niweluje bariery językowe i kulturowe. Podoficerowie tacy jak on są prawdziwymi ambasadorami w mundurach. Koledzy z zespołu bojowego cenią go przede wszystkim za otwartość, gotowość niesienia pomocy i ogromną wiedzę. Ma imponujące doświadczenie i konsekwentnie dąży do wyznaczonego celu. Jest wszechstronnie wyszkolony. To uniwersalny żołnierz, opowiada jeden ze specjalsów i dodaje, jest bardzo lubiany i szanowany. Ciężko pracował na swój autorytet. Szanowni Państwo, przed Państwem żołnierz, który mówi: jestem dumny, że po tylu reformach i transformacjach nadal jestem częścią jednostki wojskowej komandosów. Dziś z przekonaniem mogę powiedzieć, że służę w jednej z najlepszych jednostek w Polsce. Młodszy chorąży Sojers. Zapraszam na scenę, panie chorąży. Panie ministrze, panowie, bardzo proszę o wręczenie buzdygana.